Wisława Szymborska, Lekcja. Kto co? Król Aleksander. Kim czym? Mieczem. Przecina kogo co? Gordyjski węzeł. Nie przyszło to do głowy? Komu czemu? Nikomu. Było 100 filozofów, żaden nie rozplątał. Nic dziwnego, że teraz kryją się po kątach. Żołdactwo ich za brody łapie, za roztrzęsione, siwe capie. I bucha gromki, kto co śmiech. Dość! Spojrzał król spod pióropusza, na konia wsiada, w drogę rusza. A za nim w trąb trąbieniu, w bębnieniu bębenków, kto co, armia złożona z kogo czego? Z węzełków, na kogo co na bój.